Obok mnie w kartonie jest rower kosztujący osiem tysięcy złotych, tenways C G O sześćset Pro. Rower elektryczny, który waży tylko szesnaście kilogramów i ma zasięg podobno aż sto kilometrów. Bardzo ciekawy rower. Sprawdźmy, czy to, co mówią, to jest prawda. No, nie sądzę, żeby kłamali w zakresie tych szesnastu kilo, ale czy te sto kilometrów jest osiągalne, a jeśli nie, to jaki jest rzeczywisty zasięg i jak zrobili, że ten rower tak mało waży. Płacąc osiem tysięcy złotych za rower elektryczny, oczekuję, że opakowanie chociaż będzie jakieś lepsze, będzie lepszy, lepiej wykonane, na przykład ładowarka, czy no chociażby instrukcja. To pudełko już chociaż wygląda lepiej niż normalnie w chińskim rowerze elektrycznym. O, tutaj wszystko tak zapakowane w piance. Czas teraz na sam rower. Poprosiłem ich, żeby wysłali rower w najpopularniejszym kolorze, także to, co mi wysłali, to błękitne. Akurat ja lubię niebieskie, także się nie obraziłem za ten kolor. Możecie dać znać w komentarzach, czy wam się podoba ta kolorystyka. Zapakowanie roweru było standardowe, a złożenie go w całość, choć chwilę zajęło, to było proste. Wszystkie narzędzia potrzebne były w zestawie, ale jeśli nie czujecie się sprawni w takich robotach manualnych, to lepiej zanieście rower do serwisu jeszcze w kartonie. Jak widzicie, już na pierwszy rzut oka rower jest minimalistyczny, a bateria w ramie prawie niezauważalna. Na razie same plusy. Test w terenie przeprowadzimy na Mokotowie i Śródmieściu Warszawy, zaczynając od stacji telewizyjnej w kolorze logo takim jak ten rower, czyli niebieskim. T V P, tutaj jest nasza e, baza początkowa. Będziemy jechali pod polski Sejm, a kończymy naszą wycieczkę przy grobie nieznanego e, żołnierza. W tym czasie przetestujemy wszystko, co trzeba w tym rowerze i przedstawię Wam wady i zalety tej maszyny, no bo jak w każdym rowerze, nawet takim za osiem tysięcy, mogą być jakieś e, no wady. Od czegoś trzeba zacząć, a skoro jestem tutaj na bruku, to możemy zacząć od aspektów, które odpowiadają za wygodę jazdy na tym rowerze, na przykład opony. Opony C S T Xpedium Pro kosztują za sztukę w detalu aż sto siedemdziesiąt złotych, więc są to dobre opony z warstwą antyprzebiciową, więc po mieście można mieć więcej zaufania do tego, że nie złapie się gumy. Szerokość tej opony to czterdzieści pięć milimetrów, a wielkość koła to siedemset, czyli dwadzieścia osiem cali. Takie koło z taką oponą daje fajną przyczepność na zakrętach, na nawet mokrym.
I jednocześnie daje komfort, ponieważ nie jest to cienka opona jak na miasto, nie jest też turbo gruba, więc tutaj jest fajny kompromis między komfortem a niskimi oporami toczenia. Amortyzacja w oponie musi tutaj zrekompensować brak amortyzatora w przednim widelcu. Ma to swoje zalety, ponieważ je, odpada jedna część więcej, która może się tutaj zepsuć, plus waga roweru jest niższa, wynosi ona tylko szesnaście kilogramów. Przechodzimy teraz do najciekawszej części tego roweru, czyli całego napędu z silnikiem, paskiem zamiast łańcucha, same tutaj ciekawostki. Możemy zacząć od silnika marki Mivice, czy jak to się tam czyta, ale bardziej niż moc ekscytujący jest tutaj rozmiar tego silnika. Co prawda ma ten silnik dwieście pięćdziesiąt watów, ale zobaczcie, że jest on wielkości praktycznie piasty Shimano Nexus i jest ten silnik praktycznie niewidoczny w rowerze. Druga ciekawa rzecz to napęd mechaniczny. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnej przerzutki, nie ma też żadnej przerzutki wewnętrznej, więc jest to napęd jednorzędowy. Czy to jest spoko? O tym będzie później. Przyjrzyjmy się jednak temu paskowi. Ma on wkomponowane włókno węglowe, a jego żywotność podobno to nawet trzydzieści tysięcy kilometrów przebiegu. Wymiana jego będzie droga, ale no z drugiej strony trzydzieści tysięcy kilometrów nie przejedziemy na żadnym łańcuchu, a tutaj jest bardzo cichy ten pasek, jazda jest naprawdę cicha i nie trzeba go w ogóle smarować, nie trzeba o niego dbać. No i kolejna rzecz, jeśli jeździcie w długich spodniach, na przykład jasnych, to nigdy sobie nie pobrudzicie na przykład spodni właśnie smarem. No i ostatnia ważna sprawa według mnie, tutaj w środku suportu, tu jest jakaś osłonka, jest czujnik, który powoduje to, że przy pedałowaniu w zależności od waszego nacisku na korbę, tak z taką siłą wspomaga was silnik. Taki czujnik w rowerze z jednorzędowym napędem jest konieczny, ponieważ bez tego ciężko byłoby naprawdę ruszyć, a tak silnik wspomaga naprawdę od samego początku, już natychmiastowo, więc jazda jest po prostu łatwa. Jeśli gdzieś mamy sprawdzić przyczepność opon, to na tej drodze, która jest z szybkimi zakrętami sto osiemdziesiąt stopni i przy prędkości trzydziestu kilometrów na godzinę, no nie tracę tutaj przyczepności, a, a hamulce też działają dobrze. W cenie ośmiu tysięcy złotych dostajemy hydrauliczne hamulce tarczowe, nie mogło w tej cenie być inaczej. Są to hamulce marki Tektro, są one dobre, dobrze hamują, trzeba tylko trafić na model, który akurat no nie będzie przeciekał po jakieś pół roku. Niska waga roweru przydaje się na przykład, kiedy musicie znieść rower, widzicie, daje radę w jednej ręce, po schodach, żeby porobić mu na przykład mu fajne zdjęcie na opuszczonym korcie tenisowym na Warszawiance.
Rower do jazdy po mieście jest obecnie moim faworytem ze wszystkich rowerów, jakie testowałem na tym kanale. Jest lekki, bezawaryjny, a jazda nawet na najniższym trybie wspomagania jest optymalna i przyjemna. Jeszcze jakiś rok temu cały ten plac był płaski, ale jak się dowiedziałem niedawno, pod tym placem były fundamenty dawnego Pałacu Saskiego i teraz próbują odbudować ten pałac, co dla mnie jest niesamowite, bo ten pałac naprawdę przepięknie wyglądał. Równie ładny według mnie jest ten rower o nazwie C G O. Trudne mają te nazwy, szczerze mówiąc, tych rowerów, ale nie patrzmy na to, patrzmy na przykład na ładne spawy, e, praktycznie niewidoczne, na ładne oświetlenie wkomponowane w ramę, na ładną gamę kolorów. Mi akurat wysłali niebieski, bo według nich to jest najpopularniejszy, ale macie do dyspozycji jeszcze dwa albo trzy też ładne kolory. Podobają mi się solidne aluminiowe błotniki, fajne siodełko, wygodne i według mnie też całkiem solidne. Fajne, wygodne, takie z oparciem na nadgarstek są też te gripy. Ostatecznie przejechałem trzydzieści sześć kilometrów i zostało jeszcze czterdzieści cztery procent naładowania baterii. Bardzo fajnie. Jeszcze nie mówiłem o samym wyświetlaczu i kontroleru, który jak widzicie nie jest duży i nie jest bardzo rozbudowany. Widzimy tu parę funkcji jak, e, przejechany w ogóle dystans. Co ciekawe, ta liczba pokazuje się tylko do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Potem trzeba zresetować przejechany dystans. Poza tym widzimy takie dane jak średnią prędkość, maksymalną, długość wycieczki i to tyle. Aha, jeszcze tutaj zasięg, ile można przejechać na, e, pierwszym trybie, na drugim trybie widzicie, że pokazuje nam już trzydzieści cztery kilometry, a na trzecim trybie pokazuje nam, że zostało jeszcze dwadzieścia sześć kilometrów, e, zasięgu przejechanego i totalnie mamy trzydzieści sześć kilometrów przejechanych. Tak już podsumowując, myślę, że tutaj dużo też płacicie za to, że ten rower jest, e, w przyszłości bezawaryjny. Nie ma tutaj żadnej linki, która by zardzewiała. Napęd praktycznie jest, nie wymaga żadnej, żadnego dbania, żadnej konserwacji. Hamulce podobnie trzeba tam pewnie wymienić tylko czasem płyn hamulcowy i, e, klocki, ale to na pewno rzadko. Nie ma tutaj co się rozregulować. Waga roweru, zasięg, moc, wszystko jest na plus, także macie link poniżej w opisie, może jakiś kod rabatowy ode mnie, możecie się zapoznać z ich ofertą. Naprawdę warto. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym elektrycznym czwartku.